O, działa, witam serdecznie, witam serdecznie. Halo, halo, działa, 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 działa. Tylko tu kurwa jakiś jest ten czat, jest mały, kurwa, ten kąpiec, nie? Hello, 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 hello. Co sądzę o wczorajszej z Wiktorii? Nie wiem, pojebana akcja, nie? Nie no, Wiktorię trochę odkleiło, nie? No ale wiadomo, pod content i T P wszystko. Ale, ale grubo dawała, grubo dawała, nie? Grubo dawała. I strasznie dużo przeklinała, nie? Aż miło, niemiło się to słuchało, tyle przeklinała.
Mam w bani, chyba niebo galaktyki nie puszczamy. Znowu kręcę się między Jupiterami. Włączam piano, hani rani, biorę szamę z Benihany i chilluję z bandą, a właściwie z dwoma kolegami. I rozkminiamy, jaki los był kiedyś po... Właściwie teraz też jest jeszcze po... trochę, tylko że teraz robię muzykę do mycia okien. Mentalnie to ciągle mam Nokię i się wożę Astrą, a realnie Tesla Roadster mi ładuje iPhone. Marzę o tym, gdzie pojadę, gdy wyrobię paszport, a realnie kiedy...
Prawy, prawy prosty, nie? Dawaj. Tak, no. Tak, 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 no. I chodzisz sobie tak. I chodzisz tak trochę, szukasz, szukasz go, nie? Szukasz, szukasz, patrzysz, co się dzieje.
No bo to strasznie, później robię tak, to oni się gubią zawsze, nie?
Tak, no trudno jest, nie? Tak, o, tak, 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 tak.
To, to, to oni już, oni są w szoku, nie?
Dobra, dawaj, dawaj, to półtorej minuty. Tylko się dorwę po prostu. Tak, tak, tak. Tak, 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 właśnie po tej, po tej zmyłce i porób sobie to jeszcze chwilę, no. Tak, tak. Tak. Tak, no, no, no. Wiesz, tak jak on przepuszcza, nie? A teraz zrób sobie, patrz, zrób sobie tak. Zrób sobie lewy, odpuść i lewy, prawy wejdź, dobra? Odejdź, hop, hop, no. I chodź, przejdź sobie sobie. Hop, hop, tak. Hop, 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 tak. Dawaj jeszcze. Hop, hop, hop. A teraz przytrzymaj ten lewy, tak, lewy.
Czemu Usiata ma tysiąc pięćset widzów, Gwiazda Fame ma rozpoznany ma tylko trzysta? Widziałeś też Usiata wczoraj spierdala? Na streamie?
Dawaj, dawaj. Jeszcze raz?
Widziałeś wczoraj Usiatej stream?
Nie? Co?
Kurwa, tam sąsiadkę złożyła ją, że ta głośna muzyka. W policja jej wpadła na chatę, ona się wyzywa z policją. Potem biegnie do sąsiadki, człowieku na sąsiadce do drzwi. Czemu pani wezwała psy, kurwa? Potem powróciła na chatę, potem znowu, znowu, znowu się pizdy, znowu przyniesie psy, ona udaje, że dzwoni po, po, po Lupińską, Lupińska udaje, że jest jej kurwa.
I, ilu było widzów?
Lupińska musiała podpisać się przy mandacie, że jest jej opiekunką, bo ją by za, za, zawinęli na kurwa, na, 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 na puchę.
A dlaczego? Przecież ona jest pełnoletnia.
No ale czasami, że wiesz, bo, bo robiła bunty jakieś coś tam, wiesz. Lupińska była jej opiekunką, kurwa. Potem znowu wzięła psy, ta udawała, że śpi, kurwa.
Co ty gadasz?
Tam gadała N-wordy, T-wordy.
Czyli, czyli grubo poszło.
Daj spokój, nie?
Oglądali wszyscy?
Ja grałem w T F T S, grałem, to oglądałem, bo mnie taka patola, że Tylko tak nie śmieszne nie było, chuj co to chodziło, nie? No śmieszne to nie było.
A ile, ile było widzów?
No to się pięćset, nie? Na pewno to będzie na, na bupiec, nie? Ale kurwa takie gówno, no, takie gówno p***a, że to jest chuj, nie?
Ja myślę, że nie tylko na bupie, jeżeli było aż tak grubo, jak mówili.
Tak, no, takie, takie gówno. No bo jest, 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 jest po i to jest zdrową, nie mam nic do niej jakby, ale jest popierdolona zdrowa, nie?
Ale to, to co mówisz, nie jest źle.
No jest niemiłe może, ale tak jestem.
No, no offense. Jesteś w ale no offense. Jesteś, jesteś,
Nie no kurwa, ona to jest okej, a jak wypiję trochę, no też, ja też jestem jeb...
jesteś pier... ale no offense.
wypiję, nie?
Siema Suty. O, widzę, że jest kurwa Szczecinek.
Ale nie wytrzymam. Strzel- Strzelam żony, ale ja też, ja też jestem pierdolony, nie? Ale po prostu nie wytrzymałbym z nią na chacie, nie? Nie wytrzymałbym z nią na chacie już. Kurwa, ile to puszek? Co to za melina jest, kurwa? Kurwa, kuflowe? Ile kuflowego? Czy to jest złoto? No złoto! Kurwa, ile złota? Ja pierdolę. Nie wybiadaj się o, o, o gałąź? Spoko, postaram się nie wyjebać gałąź. Siema Jiri, Prochecka, witam Procheckę. Witam Procheckę, witam. A ja mam buty do biegania. Ej, kupiłem buty do, do biegania i ich nie ubrałem. Zapomniałem. Ja pierdolę. Zapomniałem, że je kupiłem. Że był na mnie hype i znowu zacząłem zamulać. Wczoraj to było to samo, był na mnie hype i zacząłem zamulać. Zawsze robię to samo, nie? Jest na mnie hype i zacząłem zamulać. Zamiast skorzystać ze swojego w tej chwili, w tej chwili, kurwa, popularności, to ja zamulam pizdę, kurwa, chuj mi w dupę, nie? Zawsze to samo, kurwa, chuj mi w dupę. Dobra, Sebo, pierdol mi takie motywacyjne gadki, kurwa. Sklejcie pizdę z takimi motywacyjnymi gadkami. Kurwa, o, przestań pierdolić, zacznij działać. Sklejcie pizdę z motywacy- motywacyjnymi gadkami. Idźcie sobie, kurwa, na demotywatory, kurwa, włączyć i sobie memy poróbcie, kurwa, motywujące. A nie pierdolcie, kurwa, mi to wkurwa mi tak pierdolą, o, bo to, tamto, ka, Jezu. Z***łem, kurwa. Nie mogę słuchać takich motywacyjnych gadek. Bądźcie, kurwa, ze mną, bądźcie moimi chłopakami, kurwa. Ja, ja, mnie to boli, że nie mam własnych streamów, własnych takich, własnej armii. Właśnie to też żałuję, że nie, potem przedłużane nie robiłem własnej armii. A ja mam też, przestałem streamować, bo nie czułem z wami takich więzi, żebym był z wami, wiesz, armia, tylko wy mnie próbujecie zdołować i udupić. Zamiast ze mną być, wiesz, budować armię, to wy mnie próbujecie udupić i nie czuję z wami takiej więzi. Grupy takiej budować. Jesteście takimi cwani, nie? Nie bądźcie cwani. Bądźcie, kurwa, dobrymi mordami, a nie cwani. Mm, czy czuć jak gwiazda, że mnie boli słaba ilość widzów? Nie boli mnie słaba ilość widzów, bo wy myślicie, że mnie boli to chyba mało widzów. Ja miałem widzów dziesięć i streamowałem. Bardziej boli mnie to, że nie wykorzystałem swojej szansy po narodowym, żeby zebrać fajną, dużą publikę i zbudować fajną, dużą armię. Nie boli mnie to, że mam mało widzów, Bo z, już nie utrzymuję się z tego, mogę sobie żyć spokojnie, ale boli mnie to, że jak miałem swoje pięć minut po narodowym, nie, wyko- nie, wy, nie wyjąłem z tego nic. Żadnego widza do siebie nie przyciągnąłem, tylko wszystkich odepchnąłem. A jakbym to ładnie zrobił, to z tych, nie wiem, odpaliłem streama po narodowym, miałem osiem widzów, nawet jakbym z pięćset widzów przy sobie zatrzymał, paka ile to ma ilość widzów. Ile ja widzów bym przy sobie przytrzymał, nawet głupie pięćset, czterysta widzów jakbym przytrzymał, to miałbym takie tysiąc stałych, którzy zawsze ze mną będą. Że ja sobie zrobię przerwę, wracam po przerwie, odpalam się i mam widownię. Ja wracam po przerwie i mam te dwieście, trzysta widzów i to jest moja stała widownia. To mnie boli. To nawet nie jest teraz stream, dalej to nie jest stream, to nie jest dalej stream. To, co ja robiłem od kiedy się dostałem do freaków, to nie był content, to nie były streamy, to jest takie odpalanie się, bo się odpalanie i takie o, żebyście o mnie nie zapomnieli po prostu. To dzisiaj to też jest takie, mm, to nie jest ja odpalam się, robię content, coś się dzieje, nie. Nie żyję tym streamem. To nie jest content, to nawet nie jest stream teraz. Ja tego się odpalam, bo się odpalam, a to nie jest nawet stream teraz. Od kilku dni o tym nie mogę, ten, to mi... Najgorzej mam, dzisiaj jeszcze miałem tą walkę i starałem się o tym nie myśleć, ale znowu odpalam streama i znowu o tym myślę. A to mi zaburza cały mój... Poczucie wartości, poczucie humoru, to mi niszczy wszystko. Idę spać i o tym myślę. Wstaję się i o tym myślę. Ja nie mogę od tego przeżyć. Przecież lepiej jakbym w ogóle nie streamował. Ej, serio, lepiej jakbym w ogóle nie streamował. Jakbym w ogóle nie streamował i się odpalił, to ludzie byliby ciekawi. A ja streamowałem na odpierdol i jeszcze kurwa, robiłem gówno takie, że ludzie jeszcze... I lepiej by było, jakbym w ogóle nie streamował. To byłoby lepiej. Byłoby lepiej, jakbym w ogóle nie streamował przez te kilka miesięcy. Bym powiedział, że przerwa i bym w ogóle nie streamował. I wrócił tak z boom i z chęcią. A ja tak się odpalałem, grałem w ligę, tu coś robiłem, takie spizdy, wszystko. Zobacz, mam walkę, nie? Nie mogę mieć depresji, nie mogę być smutny. Muszę być szczęśliwy, muszę być wolny od myśli złych. Mam walkę. To jest popierdolone. Widzisz, ta walka mnie tak kurwa, jakby trzyma w ryzach, że do walki muszę... Co by się nie działo, muszę być kurwa... Muszę być kurwa gotowy, nie? I próbuję zmienić, zmienić nastawienie na bardziej pozytywne. Próbuję zmienić nastawienie na bardziej pozytywne, ale to tak mnie męczy, tak, tak to jest. Ja, ja codziennie idę spać i ciągle o tym myślę, wstaję i o tym myślę. To mi psuje tak kurwa mindset.